Hej, chciałam Wam przedstawić różne typy moich siodeł i ogłów dla koni schleich. Jedno to jest siodło wszechstronne kary. Bardziej o profilu jest skokowym. Ma normalnie strzemiona, popręg, puśliska. Jak na razie popręg jest zapinany na plastelinę, bo jeszcze nie znalazłam żadnego zapięcia skutecznego, ale będę dalej kombinować. Natomiast na głowie ma meksykańskie. O. No i to wszystko takie ma niebieskie oznaczenia, czyli czeprak, strzemiona i tutaj na głowie. Takie niebieskie koło. Kolejne to dla anioła. Jest to ujeżdżeniow, ujeżdżeniówka, siodło ujeżdżeniowe. Tak samo jest zapinane na plastelinę. Natomiast ogłowie jest zwykłe, z skośnikiem, nachrapnikiem, podgardlem, naczółkiem. Jest bardzo realistyczne, ponieważ nawet nachrapnik jest pod paskiem policzkowym. I jest kółko od wędzidła. Tu. Kolejne jest to plamka. Siodło wszechstronne. To już stare dosyć siodło. I takie i ogłowie, same paski policzkowe, wędzidło i wodze. Takie najprostsze dla konia rekreacyjnego. I ostatnie dla Sylwany to jest siodło bezterlicówka, czyli siodło rajdowe. Jest bardzo wygodne. Oraz ogłowie bezwędzidłowe. To wszystkie. Oglądajcie następny odcinek.